Cześć kochani, witam Was bardzo serdecznie na kanale kolory.scrapbooking. Mam na imię Ania i dzisiaj przychodzę do Was z prezentacją albumu wielkanocnego z motywem zajączka. Cały album powstał na bazie kolekcji od craftsensation All We Want is Vintage. Powiem Wam szczerze, że dla mnie bardzo ciężka kolekcja, bardzo ciężko mi się z nią pracowało, pomimo że zakupiłam ją, mając już w zasadzie na nią pomysł, zachwyciły mnie te arkusze, które były foliowane, pozłacane. Tak sobie pomyślałam, że może być naprawdę bardzo fajny projekt, ale powiem Wam szczerze, że przy pracy z tymi arkuszami okazało się, że dla mnie ta kolekcja jest zbyt monotonna, czegoś mi brakuje, nie ma w dodatku żadnych elementów do wycięcia, bo to jest kolekcja basicowa. Dlatego też postanowiłam dodać do tej kolekcji jeden kolor. I ten kolor pojawił się tutaj w tym albumie na okładce. To jest ten kolor granatu, to jest okleina introligatorska typu kłaczek. Album jest właśnie obity tą tkaniną, okładziną. Piękny jest ten kolor i myślę, że tutaj super też podbija kolorystykę właśnie tych arkuszy utrzymanych w brązach, beżach, takiej złamanej bieli, kremie. Fajnie tutaj właśnie zagrał z tą kolorystyką kolekcji. I tutaj mamy tą okładzinę właśnie na okładce, ale też mamy tą okładzinę na elementach, które sobie dodałam do albumu, ponieważ bardzo często przy kolekcjach, które takich basicowych, które nie mają ani grafik, ani elementów do wycięcia, ja często właśnie korzystam z wykrojników albo na przykład ze stempli. W tym przypadku były to wykrojniki. Koniecznie chciałam właśnie wykorzystać ten wykrojnik tagowy, w zasadzie przypominający zajączka. Ten napis album również jest wykrojony z wykrojnika. Powiem Wam, że pięknie wygląda, bo wygląda jak taki wytłoczony, lekko, pod palcami go oczywiście czuć. Tutaj mamy tekturę introligatorską, obitą oczywiście w tą okleinę, także tu mamy taki element troszeczkę 3D. No i dodatkowo mały elemencik w postaci tego właśnie papieru foliowanego, który stanowi taką dekorację okładki. Natomiast, no tak jak mówię, użyłam wykrojnika. Niedużo tych wykrojników zostało użytych, ponieważ były to te zajączki, ten i mniejszy, ten, który jest na okładce. Kółeczka to z kolei nie jest wykrojnik, a dziurka. To jest dziurka 3DP Craftu, 2,5 cm.
Dodatkowo mamy dwa dziurkacze narożnikowe, czyli ten dziurkacz od Wesen Creative, dokładnie ten wzór. On się tutaj pojawia między innymi na klapkach, ale też mamy tutaj wykończenie stron. Dodatkowo w niektórych miejscach jeszcze się pojawia też dziurkacz narożnikowy z DP Craftu, ten taki malutki, 4 mm, zaokrąglający narożniki. I jeszcze tu później się pojawi wykrojnik z kolei ramki, mniejsza i większa. I w zasadzie to jest wszystko, co zostało użyte tutaj w albumie. Jeżeli chodzi o napisy, to napisy są od Mint Eye Papers, to są tekturki, one są delikatnie potuszowane, żeby, nie wiem, czy to będzie widać, żeby troszeczkę nadać taki charakter bliższy vintage, żeby one też się tak nie wybijały, one są białe, tutaj bieli praktycznie nie ma na papierach, więc troszkę zostały przeze mnie potuszowane takim brązowym tuszem. I na pierwszej stronie mamy wodospad. To jest wodospad automatyczny z wykorzystaniem właśnie wykrojnika w postaci tego zajączka i tej cudownej oczywiście okładziny. Ja też chciałam, żeby ten album był taki troszkę bardziej w kierunku albumu eleganckiego. No bo jednak uroczystość wielkanocna jest takim świętem dość eleganckim, więc tak sobie pomyślałam, że fajnie by było iść w tym kierunku. No i mamy napis Wielkanoc, nadzieja. Tutaj mamy z kolei trzymadełko i wykorzystanie właśnie tego dziurkacza kółeczka o wzorze koła. Podbite oczywiście na papierze skrapowym, tym foliowanym, żeby była taka dekoracja, dekoracyjny bardziej, dekoracyjne zapięcie. I tutaj mamy klapki, w zasadzie takie książeczki podwójne wklejone na zdjęcia 10 na 15 cm. Starałam się raczej, żeby po otwarciu albumu papiery, te takie, które są na tła, były takie same. I kolejna strona. Tutaj mamy zestawienie kilku elementów. Tutaj właśnie mamy tą ramkę, o której mówiłam, w którą właśnie wpasowałam fragment papieru foliowanego, skrapowego. Tutaj też jest arkusz, który jest ciągłością tego arkusza. Tutaj jest może bardziej foliowany, ale tutaj też takie drobinki się pojawiają. I myślę, że to wtedy fajnie wygląda, tak dość estetycznie. No i tutaj też te elementy stanowią takie jakby trzymadełko. Mamy tutaj otwarcie i możliwość wklejenia zdjęcia 10 na 15 cm. Tutaj kolejne zdjęcie na 10 na 15 cm, kolejne i również tutaj pod spodem możemy sobie wkleić zdjęcie. Obok na stronie mamy element taki dekoracyjny, który nie jest belly bandem. Tutaj mamy radość o poranku, tutaj kwitnij tam, gdzie Twoje marzenie.
To jest też takie trzymadełko, które nam przytrzymuje tą klapkę. Tutaj możemy sobie wkleić zdjęcie o formacie 10 na 15 cm, natomiast tutaj wejdzie nawet zdjęcie o formacie 13 na 18 cm. Kolejna strona i też wykorzystanie właśnie, starałam się, żeby na każdej stronie pojawił się ten element granatu, chociażby w minimalnej ilości, tak? Czyli no tutaj może nie ma, ale tutaj mamy go dość sporo. I też jeżeli chodzi właśnie o tą okleinę typu kłaczek, no to to jest świetny materiał, aby właśnie sobie popróbować i jeżeli ktoś ma taką sytuację, że brakuje tych elementów albo czegoś w albumie brakuje, że trzeba coś dokroić, fajnie jest móc wykorzystać właśnie tą okleinę, która świetnie się nadaje do wykrawania właśnie elementów. Natomiast u mnie raczej to było związane z tym, że to po pierwsze, że brakowało mi tu czegoś w tym albumie kolorystycznie, a dwa, że ja tych ścinków troszkę mam i fajnie było je właśnie wykorzystać, chociażby po docięciu okładki, na właśnie takie elementy, które nam w zasadzie zdobią album. I tutaj mamy w zasadzie strony już te środkowe. One są bardzo podobne, te klapki mają dokładnie takie samo ułożenie. Natomiast rozwiązania na stronach są inne. Tutaj mamy małe rzeczy tworzą dobro. Tutaj mamy znowu trzymadełko z wykorzystaniem okleiny. Ten piękny papier, który mi się kojarzy z taką wiosną, w zasadzie z Wielkanocą, bo też taka zieleń jasna kojarzy mi się z Wielkanocą. Możliwość wklejenia zdjęcia 10 na 15 cm. I tutaj mamy wykorzystanie właśnie tej okleiny, ale nie tylko, bo zobaczcie, o, tutaj też jest pod tym papier skrapowy, właśnie ten foliowany, ten piękny arkusz, który chyba pierwsze, co to właśnie użyłam, ten arkusz, bo wiedziałam, że go wykorzystam, bo on ma to foliowanie w taki bardzo subtelny sposób wykonane, nie takie nachalne. I to są takie fajne elementy dekoracyjne, które gdzieś tam nam wychodzą z tego albumu, natomiast nie są tutaj gdzieś na wierzchu, nie rzucają się aż tak w oczy. I tutaj właśnie wykorzystanie z kolei tych fragmentów okleiny w takie poziome pasy. Obok na stronie mamy z kolei takie mini zestawienie elementów, cudowny dzień, również wykorzystanie tego papieru, żeby była analogia. Też podbicie, zobaczcie, takim tutaj papierem foliowanym, który fajnie nam tutaj ozdabia i stanowi jednocześnie takie trzymadełko. Po otwarciu wklejamy sobie zdjęcie 10 na 15. Tutaj mamy większą klapkę, też fajny arkusz z takimi przetarciami, jakby plamami po kawie. Taki też właśnie w stylu vintage, mi się tak to kojarzy.
I możliwość wklejenia większego zdjęcia. Tutaj mamy z kolei użycie właśnie arkusza całego foliowanego i on jest dla mnie za bogaty, dlatego ja go ukryłam tutaj pod tą dużą klapką, żeby on nie raził po otwarciu albumu. No i tutaj kolejne maty i oczywiście ten piękny papier, który nam się tutaj mieni. Tutaj fajnie, super będzie wyeksponowane zdjęcie, dookoła właśnie te plamki złota. No naprawdę fajnie, fajnie niektóre te arkusze wyglądają. Fajne, fajne zestawienia, natomiast mówię, no ja zawsze stawiam na kolor, ja zawsze stawiam na kontrast. Mówię, czy to kolorystyczny, czy to w jakiejś formie, ale u mnie musi to być, musi być w albumie, bo inaczej mi czegoś brakuje. Dlatego właśnie szukałam rozwiązania. Tutaj mamy z kolei wklejoną po prostu matę. Ona jest tutaj jeszcze przejechana radełkiem dla takiego fajniejszego efektu. Mamy tutaj zestawienie elementów właśnie wykrojonych, wyciętych, ale one są tak wklejone, że tutaj spokojnie sobie możemy wsunąć zdjęcie. Spokój ducha. Witaj wiosno, bo akurat też się tak przydarzyło, że święta się zbiegły w zasadzie z wiosną, więc jakoś tak zawsze to dla mnie jest takie w tym samym czasie mniej więcej. Te święta się pojawiają w takim okresie właśnie wiosennym. Fajny też ten arkusz, trochę jaśniejszy, też z chlapaniami, bardzo lubię ten efekt. I tutaj właśnie dodanie elementu z dziurkacza, podklejone właśnie na papierze bazowym, foliowanym. Naprawdę fajna dekoracja albumu. Po otwarciu mamy z kolei taką kompozycję, to jest kieszeń. To jest kieszeń, ale ona też jest wykrojona, znaczy wycięta z kilku elementów. To jest, mamy papier bazowy plus okleinę. I powiem Wam, że te elementy, takie wykorzystanie okleiny, takiej okleiny, naprawdę daje takie poczucie, że to jest taki naprawdę elegancki album. O taki mi chodziło, taki chciałam stworzyć. Fajnie, że to się udało właśnie dzięki, w zasadzie za sprawą okleiny, tej typu kłaczek, bo ona jest taka elegancka. Szczególnie w takim kolorze, bo to też kwestia koloru. Kolejna strona, naturalnie, tutaj znowu mamy klapki. Tutaj jest ta górna, która nam przytrzymuje całość. Ona jest przytrzymywana przez trzymadełko. Zobaczcie, w bardzo minimalnej ilości są te arkusze wykorzystywane, te foliowane, żeby one stanowiły ozdobę, żeby one nie przytłoczyły. Więc otwieramy sobie.
To jest akurat klapka do góry na zdjęcie 10 na 15, natomiast tutaj mamy ukrytą też klapkę właśnie z tego papieru foliowanego, więc on naprawdę się świeci, więc naprawdę jakby on był na froncie strony danej, to on naprawdę by raził. A tutaj też mamy miejsce na zdjęcie. Zamykamy. Kolejna strona, strona okładkowa ostatnia. Szczęście rodzi się w spokoju. I tutaj mini zestawienie właśnie też z użyciem tego zajączka. Fajny w ogóle motyw. Ciekawa byłam w ogóle tych wykrojników. To są wykrojniki, które ja kiedyś kupiłam przy okazji zakupów na Temu i byłam ciekawa, czy one w ogóle zadziałają, bo czasami się zdarza tak, że te tanie wykrojniki nie do końca spełniają swoją rolę, nie fajnie wykrawają, albo część elementów w ogóle nie da się wykroić. Więc jeżeli chodzi o te wykrojniki, super chodzą, super wszystkie elemenciki odchodzą, nie ma problemu. Tym bardziej się cieszyłam, że mogę właśnie w tym albumie je wykorzystać. I tutaj mamy klapkę, która pomieści zdjęcie 13 na 18 cm. No i tutaj duża kieszeń, w zasadzie od której wszystko się zaczęło i w zasadzie zaczęłam i spasowałam wykonywać album, ponieważ jak zobaczyłam, że to wygląda po prostu źle, jeżeli mamy tak dużo tego złota, więc stwierdziłam, że ja muszę znaleźć sposób na to, żeby jakby jednocześnie użyć tak tych arkuszy, ale w taki sposób, żeby one mi tutaj nie wprowadzały chaosu. Dajcie znać, kochani, jak Wy odbieracie taki album, szczególnie co sądzicie o tym kolorze, który ja tutaj dodałam do tej kolekcji, czy on tutaj według Was pasuje, jak ten album w ogóle, jak go odbieracie, bo on jest taki dość niecodzienny, nietypowy, myślę, pomimo że ma dość takie standardowe rozwiązania, proste. Ciekawa jestem, co o nim myślicie. No, taka forma albumu, takiego w wersji vintage, eleganckiej, z dodatkiem złota, na standardowe zdjęcia, także to też nie jest mały album. Ciekawa jestem Waszej opinii, ciekawa jestem Waszej reakcji na w ogóle to zestawienie kolorystyczne. Dajcie znać koniecznie. Ja oczywiście bardzo Wam dziękuję za obecność na kanale, za to, że oglądacie filmy, za to, że się odzywacie. Ja oczywiście też zapraszam Was jeszcze do zapisów na warsztaty, które trwają, na wykonanie albumu Pawie Oko. Prezentacja tego albumu jest dostępna na kanale, więc jeżeli ktoś ma ochotę obejrzeć, to jeszcze serdecznie zapraszam. Ja na dzisiaj Wam dziękuję i do zobaczenia przy okazji kolejnego filmu. Cześć!